Hejka, witajcie na kanale.
Żółwie Książkowe. Mam na imię Mikołaj,
A ja Sławek. Dzisiaj przychodzimy celebrować najlepsze, najlepsze serie, także będzie bardzo książkowo, myślę, że też bardzo chwaląco i bardzo polecajkowo, ale przede wszystkim chcielibyśmy też Wam opowiedzieć o cudownej serii Phila Stampera. Niedawno wyszedł nasz, e, niedawno wyszedł drugi tom serii, chyba...
który również jest naszym patronatem, tak samo jak i pierwszy. One w ogóle jakoś wyszły równo po roku, bo ten miał właśnie początkiem zeszłego roku, ten teraz miał na początku premierę, więc tak.
Więc jak się możecie spodziewać, ta seria się tutaj znajdzie. Opowiemy też, chyba nawet weźmiemy na pierwszy ogień.
No, możemy właśnie od niej zacząć.
Ale opowiemy też właśnie o innych seriach, które y, naprawdę udało im się utrzymać poziom po tym, kiedy pierwszy tom postawił bardzo wysoką poprzeczkę i bardzo wysokie oczekiwania kontynuacją, a one y, temu sprostały.
Mhm.
Nie będą to tylko zamknięte serie, takie, które już skończyliśmy, y, nie muszą być przynajmniej, a ja miałem taką zasadę, którą się kierowałem, że jeśli pierwszy tom był moim ulubionym z serii, czyli był tym lepszym, to nie brałem jej, ponieważ zawsze jakaś chociażby minimalna tendencja spadkowa y, była. W takim razie zaczynamy od y, Golden Boys i szczególnie chcielibyśmy się skupić na Afterglow, ponieważ to jest kontynuacja niezwykle udana.
Mhm.
Golden Boys opowiada...
No właśnie, a tam mam poznajemy tutaj czwórkę przyjaciół, Sala, Hita, Risa i Gabe'a. I to jest tak, że oni na początku tej, tego tomu tam się rozpoczynają wakacje i chłopaki wylatują w zupełnie różne miejsca, żeby tam odbyć jakieś staże, do pracy jedna osoba jedzie. Takie generalnie mają już zaplanowane wakacje, takie napięte, że tam mają dużo rzeczy do roboty. Oni tam wylatują jeden do Paryża, do Waszyngtonu, do Bostonu i na Florydę, takiej nadmorskiej miejscowości.
Mhm. Tak, każdy ma jakiś inny cel, jednak wszyscy wiedzą, że to rozstanie może nie być dla nich łatwe, ponieważ są y, grupką przyjaciół, wszyscy są queer, pochodzą z małego miasta y, i tak naprawdę trzymają się razem, wspierają się, są przyjaciółmi, też między nimi są, y, pomiędzy niektórymi się rodzą y, trochę głębsze uczucia.
Mhm.
Y, jednak ten wyjazd okazał się dla nich taki bardzo odświeżający, oczyszczający głowę, skłaniający do wielu przemyśleń i nowa perspektywa, którą zyskali, nie będąc razem, nie będąc w malutkim miasteczku, w, gdzieś w Ohio, to wszystko im pozwoliło inaczej spojrzeć na swoje życie, na swoje pragnienia, na swoje uczucia.
No właśnie. No właśnie, bo z, bo z jednej strony właśnie oni się obawiali tego wyjazdu, ale z drugiej strony on dał im też to, te, to czego trochę się nie spodziewali się, że może im dać właśnie. I to było naprawdę super tutaj zaznaczone tak pod koniec właśnie książki Golden Boys.
Ta książka jest w ogóle świetna, bardzo taka też taka delikatna, nienachalna, moim zdaniem bardzo fajna tutaj właśnie jest kreacja postaci.
No też jedna, to jest jedna z bardziej wakacyjnych książek, jakie ja czytałem, bo no, typowo się dzieje latem i naprawdę ten klimat czuć, więc jeśli chcecie zostawić tę książkę sobie na lato, to bardzo wam polecamy, bo naprawdę to wtedy tak jeszcze idealnie ten klimat poczujecie.
Jednak nie mogło być za słodko. Wakacje się kończą, trzeba wracać, trzeba wracać do szkoły.
Na ostatnią klasę liceum.
Tak, i tutaj od samego początku w drugim tomie czujemy to, że to jest ostatnia klasa, że ich grupka przyjaciół, która tak naprawdę po tych wakacjach odkryła się na nowo, że niedługo się rozpadnie.
No tak, i to właśnie to jest też fajne, że tak jak w pierwszym tomie nie mieliśmy realiów szkolnych, no bo tam jednak wszystko działo się poza szkołą, tak fajnie jest zobaczyć tych bohaterów, którzy byli wykreowani tam w książce, jak się odnajdują w szkole, jakie tam mają właśnie wydarzenia, jakie są, jakie tam innych bohaterów poznajemy, takich innych uczniów w szkole, więc to było fajne właśnie.
Do, do... I wraz z powrotem na stare śmieci zyskujemy tutaj, bohaterowie zyskują nowe problemy, z którymi muszą się zmierzyć, czy ich przyjaźń przetrwa, czy związki przetrwają. To tego wszystkiego dowiecie się w kontynuacji, która ym, nawet nie spodziewałem się, jak bardzo potrzebna była.
Ja miałem to samo, jak, za, jak zacząłem czytać tę kontynuację, w ogóle ja nie wiedziałem, jak czytaliśmy Golden Boysów, to ja przynajmniej nie wiedziałem, że oni w ogóle mają mieć kontynuację.
Mhm.
Nie wiem, czy to wtedy już było jakieś zapowiedziane, czy nie, no jakby nawet się nie orientowałem, ale kiedy wyszła ta kontynuacja, to jak zacząłem czytać, to dopiero wtedy uświadomiłem sobie, że rzeczywiście dla takich wydarzeń w szkole i rozwinięcie niektórych wątków, które zakończyły się tutaj, to było bardzo potrzebne.
Ja też myślę, że to było potrzebne pod tym względem, że ta książka, czyli Golden Boys, nie jest specjalnie długa. Afterglow jest jeszcze trochę krótsze, jednak mamy w Golden Boysach podział na cztery... Cztery, dobra, nie umiem pokazać cztery. Na cztery narracje, co ja bardzo lubię, ponieważ jeśli mamy kilku głównych bohaterów, ja jestem fanem, jeśli każdy dostaje swoje narracje, swoje przemyślenia i, i każdemu trochę towarzyszymy yy, właśnie w tym przypadku na tych wakacyjnych stażach.
Mhm.
Ale też z drugiej strony to ma niesie ze sobą takie niebezpieczeństwo, żaden bohater nie dostaje naprawdę dużo swojego takiego czasu i te przemiany niektóre, one tutaj nie są pospieszne, ale też nie postępują jakoś specjalnie daleko, dlatego, że mam na to tylko jeden tom i dlatego uważam, że Afterglow było potrzebne.
No tak. Mhm.
Ja też, czy, kończąc Golden Boysów, nie wiedziałem, że ta kontynuacja będzie, ale kiedy ją zobaczyłem, to od razu się ucieszyłem i tak pomyślałem sobie, że no czekam, chociażby dlatego, że tamta książka mnie zachwyciła.
No właśnie, też na tyle się polubiło tych bohaterów, że właśnie, no wiadomo, jak się lubi jakichś bohaterów, to chciałoby się czytać o tych, jakby o nich jak najwięcej. I właśnie takie kontynuacje zawsze są mile widziane, a ta naprawdę się udała. No też ona jest fajnie, dobrze jest przetłumaczona, no bo to trochę zmieniło się tłumaczenie pomiędzy pierwszym, chyba mi się zdaje, a drugim tomem.
Mhm.
Jest inne, ale tak naprawdę jest wszystko w porządku, jest, jakby jest dobrze. No generalnie Phil Stamper pisze w taki sposób, taki dosyć lekki właśnie, taki dosyć klasyczny mam wrażenie dla książek młodzieżowych, ale to naprawdę bardzo się dobrze czyta i, i, i to mi się właśnie podoba.
Ja w tych książkach bardzo lubię to, że to są dla mnie taki komfort lektury, ponieważ nie mówię, że one mnie jakoś tak przetyrały emocjonalnie, ale często jest tak, że mi w książkach coś zgrzyta, coś mi nie pasuje, bohaterowie mnie wkurzają. Ja tak się cieszę, że w tych książkach nic mnie nie wkurzyło, nie wiem jakim cudem. I to właśnie napawa mnie takim ogromnym komfortem i z jednej strony stawia te książki na takim dosyć, wiecie, że nie ma takich mega silnych emocji podczas czytania, ja nie miałem, ale z drugiej strony stawia na takim trochę piedestale, bo są dzięki temu unikatowe, że po prostu dają taki wspaniały komfort i przez tę historię się naprawdę płynie.
Mhm. No to prawda i one są naprawdę się szybko je czyta też. Mają krótkie rozdziały, więc to jest też fajne.
Mhm.
Mają też takie wstawki tych wiadomości wymienianych pomiędzy chłopakami, więc naprawdę te strony szybko się przerzuca I, i, i szybko można przeczytać tę książkę.
Mamy też dodane takie wstawki z es em esami, wiadomościami chłopaków. Też bardzo zawsze przyjemne.
A nawet niektóre czasami rysunki są też w książce dodane, więc to też super było.
Mhm. Nie wiem, czy tak na szybko znajdę.
No, więc w pierwszej, w pierwszej części tego nie było tych rysunków. S M S też były, ale nie rysunki, a właśnie druga jeszcze ma te rysunki. Ja też chciałem powiedzieć, że tak jak w pierwszym tomie chyba moje serduszko najbardziej takie, moje serduszko daje dla, dla Hita, no bo to był jakoś taki mój ulubiony bohater, tak tutaj bardzo, jakby nie, nie chcę powiedzieć, że pozytywnie mnie zaskoczył, ponieważ on te, cały czas był fajny, ale Rhys, tutaj bardzo polubiłem jego wątek, jego wydarzenia, a szczególnie też jego relację trochę z Salem, ponieważ ona tutaj też mamy trochę takich wydarzeń, bardzo mi się to podobało.
Ja też. No ale generalnie zawsze byłem trochę bardziej team Heath i Reese niż Gabe Sal.
Może trochę tak, no.
W każdym razie czytajcie Afterglow, na koniec pokażemy wam, jaka piękna jest oprawa graficzna tych obu książek. A to jest taka bardziej matowa? Tak, to jest ok. A nie, po prostu ona ma te postacie, tak, to jest taka, jest taka foliowana, ale uważam, że szata graficzna jest przepiękna, te w ogóle postacie wyglądają mega.
Nie, one mają tylko tam, gdzie są ci tacy bohaterowie, tak. Oj tak. No i to jest. Z tyłu są loga patronów. Oczywiście wszystkich pozdrawiamy.
Tak, ściskamy cieplutko i przechodzimy do kolejnej serii.
Kolejną serią, która dla mnie jest bardzo na równym poziomie, to jest, no, jakby jedna z moich ulubionych osób autorskich, czyli Victorii Schwab, seria Miasto Duchów. Tutaj jest trzeci akurat tom Most Dusz. To jest drugi tom Korytarz Kości, no i właśnie pierwszy tom Miasto Duchów. Bardzo dobra seria, to jest seria middle grade, ale jak już wielokrotnie też powtarzałem, taka, że nie tylko młodsze osoby się mogą na niej dobrze bawić, ponieważ ja ją czytałem i bawiłem się wyśmienicie. Jest to taka na poziomie seria, bo i, jakby i młodszy czytelnik może się jakby zaangażować, ale też może ją czytać ze względu, że nie jest jakaś wiadomo brutalna, ale też jest taka klimatyczna i trzymająca w napięciu, więc to też nie jest taka bardzo ugładzona i taka spłycona, więc to jest na pewno super w tej serii. Główna bohaterka i relacja właśnie z Jacobem, bardzo ją polubiłem i to jak ona też się zmienia na przestrzeni tych tomów wszystkich. Najbardziej chyba polubiłem tutaj jednak trzeci tom, Most Dusz. On mi się najbardziej podobał, finał był po prostu wyśmienity i to w ogóle jak dążyliśmy właśnie do tego finału, ile tam było emocji, to było naprawdę świetne i ja wam bardzo polecam, bo to jest jedna z takich serii, które naprawdę można szybko przeczytać, się bardzo szybko czyta, one też nie są aż takie długie, mają duże literki, a naprawdę się ciężko od nich oderwać, a w takim okresie jeszcze jesienno-halloweenowym to już zupełnie się idealnie sprawdzi.
No i super, że Wiktoria przenosi nas w każdym tomie do innego miasta, czy nawet, in, nie, no nie stolicy, no bo Nowy Orlean to nie stolica.
No właśnie, tak. No tak, w trzecim tomie jest Nowy Orlean, nie, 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 tak, tak, dobrze mówię, w trzecim jest Nowy Orlean, w drugim jest Paryż i w pierwszym jest Edynburg.
Tak. Seria, nad którą teraz się porozpływam, to Zwiadowcy Johna Flanagana. Nie mam ich teraz fizycznie, bo mamy cztery tomy w tych nowszych wydaniach, również od wydawnictwa Jaguar, jednak wszyscy, całą serię, te, no nie całą serię, bo ich jest bardzo dużo, ale te cztery tomy wysłałem do Pauli, Very Little Book Nerd, na ręczne malowanie brzegów.
Mhm.
W ogóle Paula Robi to super.
Oj tak.
Już widziałem projekt drugiego tomu i jest, jest po prostu top. Dobra, w takim razie ta seria y, ma u mnie taką tendencję, że zawsze te parzyste tomy y, mnie jakoś zachwycają. Ja przeczytałem na razie tych tomów osiem i też ym, to często powtarzam, ale powiem o tym jeszcze raz, że tutaj te tomy zazwyczaj łączą się parami, czyli historia, która rozpoczyna się w pierwszym, jest zakończona w drugim, ta, która się rozpoczyna w trzecim tomie, jest zakończona w czwartym. Wyjątkiem jest siódmy tom, ponieważ siódmy jest dosyć długi, to jest Okup za Eraka i on ma w sobie już całą historię w tym jednym tomie, więc później kolejno się zmienia. Później parzyste tomy, czyli ósmy rozpoczyna historię, a nieparzysty dziewiąty ją zamyka. I u mnie też taka ten-, tendencja się w-, wywiązała, że ja jednak wolę te tomy, mm, które są parzyste. Mo-, do moich ulubionych zaliczyłbym drugi i czwarty. Tak, drugi, czwarty, ale szósty też bardzo lubię, ósmy mi się podobał, a taki najsłabszym chyba powiedział, że właśnie jest siódmy, Okup za Eraka, i piąty mnie trochę mniej zaangażował. To, to jest chyba mm, Czarnoksiężnik z Północy, mi się wydaje. Ale generalnie cała seria bardzo trzyma poziom. Zaletą tylu tomów jest to, że możemy się zżyć z tymi bohaterami, że możemy przeżyć z nimi cudowne przygody, widzieć ich w najróżniejszych sytuacjach, kibicować im i zawsze, kiedy wywiązuje się akcja, ja po prostu czekam, kogo John Flanagan jakby wyśle na tę wyprawę. Wiadomo, zawsze to jest Will, ale jakich, jakich dostanie towarzyszy, to mnie zawsze ogromnie ciekawi i do każdego tomu, w większości słucham w audiobooku, ale do każdego wracam z przyjemnością.
To ja jak już wspomniałem o y, trylogii Victorii Schwab, no to teraz przerzucę się na dylogię i jest tej Vengeful i Vicious. To jest na razie dylogia, ze względu, że ma być ten trzeci tom, ale jeszcze nie wiadomo kiedy, jeszcze nie został ani zapowiedziany też za granicą, więc no, na razie traktuję to jako zamkniętą serię. Ale też trochę dlatego, że te, serie, te, te części jednak się mocno dosyć kończą, no tak jakby pier- wydarzenia z pierwszego, one się są, mają taki swój finał, jakby zakończenie w tym pierwszym tomie i drugi jest trochę o czymś innym i tak samo ma zakończenie w tym drugim tomie, więc można tak trochę traktować jako takie, no jako dylogię na przykład. Bardzo dobra, to jest taka książka idealna dla fanów Marvela i uniwersum właśnie tego, bo tutaj mamy typowo takie historie o superbohaterach, o, jakby to urban, urban fantasy, gdzie właśnie bohaterowie mają takie naturalne zdolności bardzo różne, w zależności od, oni tutaj pojawia się dużo bohaterów i właśnie fajne to jest, że każdy ma inną, inną umiejętność. No i taką trochę mamy właśnie yy, yy, rywalizację pomiędzy dwoma bohaterami, mamy jakieś takie zatarczki z przeszłości, które, z przeszłości, które były pomiędzy nimi i to jak one właśnie wpływają na teraźniejszość, to jest bardzo tutaj dobre. Takie taktyczne są trochę te książki, bo tutaj jednak nie mamy aż tak dużo takich akcji, naparzanki, ale jednak takie właśnie podejście taktyczne, właśnie taką różną, y, takie ściganie siebie, przemyślane właśnie działania i to mi się bardzo tutaj podobało, tak jak bohaterowie właśnie wybrzmiewają właśnie w takich, w takich wydarzeniach. To było super. Drugi tom był jeszcze lepszy, mamy tutaj jakby główną taką bohaterkę, to nie, nie główną bohaterkę, drugoplanową, ale ona jest taką typową złą bohaterką, ale jest świetnie wykreowana, to jak się po prostu zaczyna trochę jej historia i też jak śledzimy właśnie jej losy, bardzo mi się to podobało tutaj. I, i myślę, że właśnie głównie też jej wątek sprawił, że ten drugi tom bardziej mi się podobał, a zakończenie drugiego tomu jest naprawdę mocne.
Seria, o której teraz opowiem, ciężko byłoby mi wyznaczyć jakieś takie ulubione, najmniej ulubione tomy. Jest to seria um, Zabójcze Maszyny Philippa Reeve. Tutaj mam pierwszy tom i tutaj mam ten drugi, który bym tak, w, kiedy wybierałem ser serię do tego odcinka, pomyślałem, że może ten jest moim ulubionym, czyli Złotodrapieżcy, ale naprawdę ciężko powiedzieć. Seria dzieje się w dalekiej przyszłości, gdzie mm, wielkie miasta przerodziły się w takie jeżdżące miasta, ponieważ na świecie, na całej ziemi brakowało zasobów i miasta skumulowały się do takich wielkich, jeżdżących miast, które jeżdżą, pożerają inne miasteczka, czyli prowadzą trochę taki drapieżny, koczowniczy styl życia. Tak w poszukiwa- robią tak w poszukiwaniu zasobów. W tym świecie musi odnaleźć się młoda dziewczyna, która poszukuje zemsty, oraz chłopak, który zostaje mimowolnie wplątany w jej plany. Przez wszystkie tomy upływa sporo czasu, poza tym tempo wydarzeń jest tutaj zawrotne. Są niektóre naprawdę zwroty akcji, które was zmiotną, bardzo odważne, trochę pokręconych sytuacji, bo cała seria też ma taki swój humor, taką lekkość. Ogromnie przyjemnie mi się to czytało. Hester jest wspaniałą bohaterką, kibicowałem jej przez całą serię. I w zasadzie tylko czytajcie. A kreacja świata tutaj jest mega ciekawa, jak już mówiłem, te y, miasta, ale też taka technologia trochę nowoczesna, trochę taka y, współczesna.
Mhm.
Bardzo ciekawe.
To ja mam tutaj. Król, Król z bliznami i Rządy wilków Leigh Bardugo. To jest tak, że zastanawiałem się, czy nie dać tutaj szóstki wron, bo jednak szóstka wron robi no, furorę, że tak dalej, że tak powiem. Natomiast drugi tom, czyli Królestwo Kanciarzy, trochę mniej mi się podobał, a ta dylogia moim zdaniem jest bardziej zbliżona do siebie i, i są bardziej porównywalne te tomy. Bardzo ją lubię. Pomimo że ona zbiera raczej takie średnie opinie i wiele osób się na nią y, żali, to ja się z tym nie zgadzam, ponieważ ja się zaangażowałem y, i mi się bardzo ona podobała. Y, Poznajemy tutaj jakby losy Nikolaja, którego też poznajemy właśnie trylogii, y, y, trylogii Grisha. Y, I też mamy trochę bohaterów tutaj z Szóstki Wron, więc y, i właśnie z trylogii, z trylogii Grisha, więc to jest po prostu super takie właśnie, no, po zakończeniu tamtych książek to jest taka gratka, ponieważ tutaj możemy jeszcze w tym świecie poobcować. Mamy tutaj bardzo fajne wydarzenia, wciągające. Te książki nie są takie krótkie, więc tutaj mamy dużo wydarzeń, takie właśnie taktycznie przemyślane to wszystko jest. Bardzo mi się podobało i ja po prostu chciałbym jak najwięcej czytać właśnie w uniwersum Grisha. Niestety na razie już wszystko mam przeczytane, co, co zostało wydane. Liczę, że jeszcze Leigh Bardugo coś wyda właśnie w tym świecie, bo, bo to na pewno wiele osób na to też czeka. A te są świetne i nawet nie umiem wybrać takiego lepszego i gorszego tomu. One były dla mnie na porównywalnym poziomie.
Ja myślałem, że do zestawienia nie, nie dać Szóstki Wron, jednak ona nie wpisywała się w mój styl, bo jednak po czasie nie, nie, nie robiłem jeszcze rereadu Królestwa Kanciarzy, na razie robiłem reread tylko Szóstki Wron, ale z tego co pamiętam, to jednak tak minimalnie Szóstka Wron mi się bardziej podobała i moje serduszko jest trochę z nią bardziej niż z Królestwem Kanciarzy, więc ta dylogia się tutaj nie znalazła, no bo...
No właśnie u mnie tak z podobnego po, po, powodu, że dla mnie też ten drugi trochę był gorszy.
Mhm.
Ale te wam bardzo, bardzo polecam. Jednak zalecam ją czytać po wszystkich książkach z tego uniwersum. I po trylogii Grisha, i po Szóstce Wron, ponieważ tutaj są spoilery do zakończenia Królestwa Kanciarzy.
To teraz jedyna kryminalna seria dzisiaj, bardzo rozbudowana, bardzo obszerna. Seria o Cormoranie Strike'u Roberta Galbraith, czyli J K Rowling pod pseudonimem. Pierwszego tomu nie mamy, jest to Wołanie Kukułki. Pierwszych trzech tomów nie mam, mam od czwartego do siódmego. To jest piąty, mój ulubiony, czyli Niespokojna krew, w którym mamy sprawę kryminalną sprzed czterdziestu lat. Mega ciekawe, ale ja tę serię nawet już chyba nie czytam tej serii dla spraw kryminalnych. Trochę dla bohaterów, trochę dlatego, że po prostu już tak z przyzwyczajenia po nie sięgam. Wiem, że y, sprawy, które tworzy Rowling, zawsze są bardzo interesujące, bardzo ciekawe, ma, są dobrze poprowadzone, też potrafią być bardzo rozbudowane, bo te książki lubią mieć, tak, nie wiem, osiemset, dziewięćset, nawet chyba szóstka ma, y, przekroczyła tysiąc stron.
Mm.
Więc wiem, że sprawy potrafią być zawiłe, ale bohaterowie, tak się do nich przywiązałem, to jakie, że obcując tyle czasu z jedną serią, która dzieje się jeszcze w Londynie i ten klimat tych barów, yy, właśnie chodzenia po tych bara, barach yy, tego deszczowego miasta jest super oddany, to tak samo takie małe smaczki, które mamy przez całą serię, ale to jest właśnie chyba urok długiej serii, że czasem jest wspomniane coś, co się wydarzyło jakoś wcześniej, miłość do tego wraca i, i, i właśnie dlatego czytam tę serię. Ciężko mi powiedzieć, czy właśnie bardziej dla tej warstwy kryminalnej, obyczajowej, które dla mnie po prostu tak się nierozłącznie splatają, że aż mi się trochę zlały.
Mhm.
I wszystkie tomy też. Szósty bym uznał, że jest minimalnie gorszy, tak, ale tak naprawdę surowo oceniając. Po prostu może dlatego, że trafił się po piątym, który mnie zachwycił. Bardzo liczę na siódmy, w którym będzie motyw sekty.
Mhm. To ja teraz pokażę już ostatnią serię ode mnie. Yy, taka, która mnie chyba, no jakby to jest też jedna z najbardziej zachwycających mnie serii i najbardziej równych, czyli nasz ukochany Heartstopper Alice Oseman. Yy, mam tutaj wszystkie te części, ale pozwólcie, że sobie odłożę i będę trzymał po prostu ten pierwszy. Tak będzie najłatwiej. Yy, no to tak, też o tym nie musimy chyba dużo mówić, ponieważ i na naszym kanale, i też na Instagramie, i też pewnie wielokrotnie o tym słyszeliście. My się zachwycamy te, tą historią, bo jest naprawdę świetna. Ja nie umiem wybrać lepszego i gorszego tomu. Dla mnie każdy ma coś takiego w sobie, co wnosi coś do tej fabuły. Każdy trochę porusza inny temat. Mamy trochę ten lżejszy, niektóre są tomy, niektóre poruszają trochę poważniejsze tematy.
Mm.
No mamy podróż do Paryża w trzecim tomie, co jest po prostu świetnie opisane. Mm, opisana jest ta podróż, więc bardzo są różne te tomy. Ale jednak tak po całości one są takie jakby, tworzą super historię i też relację, która od pierwszego tomu do tego piątego naprawdę bardzo się mocno już rozwinęła. I to jest mega fajne, jak my właśnie możemy śledzić ten, ten, tą, tą rozwijającą się relację wraz z bohaterami, z każdym tomem.
Chyba też ogromnym zale- zaletą tych komiksów jest to, ile Alice Oseman tutaj wkłada takich ważnych motywów, takich trudnych problemów porusza, jednocześnie nie tracąc takiej lekkości, takiego ogromnego ciepła tej historii.
Ale... Tak. Tak, właśnie. I też i jednak są też komiksy też trochę, trochę młodszego czytelnika, więc to też jest fajne, że właśnie jak ktoś jakby jest trochę, trochę młodszy, to może właśnie z tymi tematami też się zapoznawać i nie są one jakoś tak, no, nieodpowiednio przedstawione, więc to jest naprawdę super.
Mhm.
Ja po prostu już nie mogę się doczekać kolejnego tomu. Wiem, że on mnie zachwyci, ponieważ ja do tej serii podchodzę już w takim spokoju, że one są po prostu, każdy tom jest świetny, ale jednak ubolewam, że będzie on ostatnim najprawdopodobniej na daną chwilę, tak wiemy, bo no trochę ciężko się będzie, myślę, że rozstać z tymi bohaterami. I kiedy, czyta, i kiedy czytaliśmy właśnie na, w podziękowaniach piątego tomu właśnie, że ten szósty tom i ostatni, to już wtedy mi było tak szkoda po prostu, a jeszcze nawet go nie, nie dostaliśmy.
Na pewno. Ja tak się trochę podpisuję pod Heartstoppery, bo kocham całą serię, ale potrafiłbym wyznaczyć.
No.
Trzeci z wycieczką do Paryża jest moim ulubionym i drugi chyba jest moim najmniej ulubionym.
Nie, to ja tak wiem, że kiedyś miałem o pierwszym, ale tak myślę, że jak tak po całości sobie przypomnę trochę i tak też czyta się, to chyba nie umiem. Chyba każdy dla mnie coś takiego ma w sobie.
Ostatnia seria w dzisiejszym odcinku to Kosiarze, seria Żniwa Śmierci Neala Shustermana. Mam tutaj pierwszy tom oraz chyba ten, który był moim ulubionym, czyli drugi, Thunderhead, ale cała seria, czyli tak samo Kosiarze, Thunderhead, Żniwo czy zbiór opowiadań Pokłosie są po prostu top. To jest świetna sci-fi, świetny sci-fi, no w porównaniu nawet lepsze niż um, sci-fi, które dzisiaj pokazywałem, czyli Zabójcze Maszyny, ale um, jak opowiedziałem dzisiaj trochę o Zabójczych, to powiedziałbym, że jest tutaj trochę podobieństw, na przykład w takim takiej trochę lekkości, przewrotności.
Mhm.
Ta seria tak samo ma plot twisty mega odważne, które potrafią zmieść. Chociażby sama kreacja świata daje takie pole do poprowadzenia fabuły, to, że w świecie tym nie wolno umrzeć, tylko kosiarze mogą odbierać życie, to, że, cała, że sztuczna inteligencja rządzi całym światem, że świat jest tak naprawdę utopią, ale jednak jest trochę wyprany z emocji przez to, że y, nikt się nie boi śmierci, że nikt prawie nie musi pracować, że wszystkiego jest pod dostatkiem.
Mhm.
Jest taka równość.
Mhm.
Także jest to świat, który daje tyle możliwości, tyle ciekawych zagadnień filozoficznych. Do tego, no.
Dlatego też nie dziwię się, że te opowiadania powstały, ponieważ zbiór opowiadań to jest o tyle fajne, że tam można każde opowiadanie trochę o innej historii, wiadomo, jakby każde, każde opowiadanie zawiera inną historię, a ten świat jest na tyle taki rozbudowany, że właśnie to jest też fajny pomysł.
I tutaj każdy tom stawiał bardzo, bardzo wysokie oczekiwania i poprzeczkę bardzo wysoko kolejnemu tomowi, a każdy kolejny sprostał tym oczekiwaniom, mm.
Mhm.
za co po prostu wielkie ukłony dla Shustermana. Zresztą też ta seria zebrała sporo laurów na tegorocznych Złotych Żółwiach. Była tam, no myślę, że takim jednym z takich dużych zwycięzców.
No ja się też pod tym podpisuję, właśnie ta seria też jest jedną z moich ulubionych i też drugi tom chyba najbardziej bym wyznaczył, więc no tak, jest świetna.
W takim razie to tyle w tym odcinku. Dajcie znać, jakie wy kochacie serie, jakie możecie polecić, jakie są bardzo takie, wiecie, na jednym poziomie. Nie tak, że będziecie się frustrować, że jaki pierwszy tom był dobry, a później tylko czujecie tą tendencję spadkową.
Mhm. No i też dajcie znać, czy macie zamiar sięgnąć po Golden Boys i Afterglow, bo to też są takie właśnie super książki. Afterglow miało niedawną premierę, więc na pewno jeszcze wszędzie znajdziecie w księgarniach. Zresztą Golden Boys tak samo, dlatego no my wam polecamy, żeby po prostu sobie zakupić i, i, i przekonać się, jaka historia jest super.
Najlepiej kupcie od razu dwie i przeczytajcie od razu dwie, bo to naprawdę jest taka dosyć złączona historia.
Tak, taka spójna bardzo. Mhm, także dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka do końca. Zapraszamy na naszego Instagrama i TikToka, nazwa wyświetli się na ekranie.
Zapraszamy na konto na Goodreads i lubimy czytać. Wszystkie linki dostaniecie w opisie tego odcinka.
Jeśli chcecie zostać z nami na dłużej, zachęcamy do subskrypcji kanału, będzie nam bardzo miło.
Możecie również zostawić wspomniany komentarz albo łapkę.
Najlepiej w górę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!